Cześć, jestem Klaudia, a to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Odpowiedz, które spośród podanych zasad L I O H, C A O H dwa razy wzięte, C S O H, K O H, S R O H dwa razy wzięte mogą dysocjować stopniowo. Napisz odpowiednie równania reakcji dysocjacji stopniowej. Dobra, żeby tu się cokolwiek podziało stopniowego, to przede wszystkim musimy mieć więcej niż jedną grupę wodorotlenową. Więc mamy tutaj tylko dwa związki, ten i ten. Więc zaczynamy od związku pierwszego. Mamy zasadę wapniową. I teraz jak to się przeprowadza? Ok. Dysocjacja, czyli coś pod wpływem wody. Tak? I teraz mamy taką sytuację, że to pierwsze zawsze nam dysocjuje na plusik, tak? Czyli jest kationem, a to drugie jest anionem. I żeby to łatwiej zapamiętać, z tej strony we wcześniejszych zadaniach mamy O H minus, tak? I to się tutaj nie może zmieniać. Ale uwaga, co wtedy, gdy my tu mamy grupę O H jedną? To znaczy, że zapiszemy to w ten sposób. Tada! I mamy wtedy dwie grupy O H. I teraz w drugim stopniu bierzemy pod uwagę to, bo teraz to się musi znów pod wpływem wody nam rozpaść, tak? Czyli teraz będziemy mieć C A dwa plus, dopiero teraz zostaje to samo, dodać grupę O H minus, tak? Bo to jest to, to jest to, a to, to to. I analogicznie do tego lecimy tą drugą. I tak jak mówiłam wcześniej, tu musi być O H minus. Więc tu będzie S R O H plus i potem to przepiszemy sobie tu na początek. I S R ma wartościowość dwa. Zresztą wiemy to stąd, że tu były te dwójki, tak? To samo z wapniem.
I teraz w końcu mamy S R dwa plus plus O H minus. Czyli po prostu tak jakbyście to zrobili od razu, tak? To dysocjuje na to. To dysocjuje nam na to. Tylko wtedy tu mamy te dwójeczki. No właśnie, zapomniałam o dwójeczce. Czyli tutaj mamy zapis tego, bo to mamy spoko. Ale jeszcze by trzeba było to, jak dysocjuje od razu. Czyli mamy C A O H dwa i od razu, że to jest C A dwa plus plus dwa O H minus. Ok. I jeszcze zrobimy sobie to. Tutaj jest oczywiście dysocjacja stopniowa. O to chodziło w zadaniu, ale lepiej, że tak powiem, normalną dysocjację też zapisać. Ok, mamy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.